Witaj ponownie. Jestem Ania i chcę Tobie pomóc w nauce mówienia po polsku. Jeżeli Ty chcesz pomóc mnie, to możesz udostępnić tę lekcję znajomym, którzy też uczą się polskiego. Będzie mi bardzo miło. Dzisiaj będziemy mówić o zawodach. Słuchaj tekstu i udziel krótkiej odpowiedzi na każde pytanie. Lekcję powtórz kilka razy, aż do momentu, kiedy płynnie będziesz potrafił odpowiedzieć na wszystkie pytania. Zaczynamy. Mój tata jest policjantem. Kim jest mój tata? Policjantem. Mój tata jest policjantem. Czy moja mama jest policjantką? Nie. Moja mama nie jest policjantką. Mój tata jest policjantem. Kto jest policjantem? Mój tata. Mój tata jest policjantem. Twoja mama jest nauczycielką. Czy twoja mama jest nauczycielką? Tak, twoja mama jest nauczycielką. Kto jest nauczycielką? Twoja mama. Twoja mama jest nauczycielką. Jaki zawód ma twoja mama? Jest nauczycielką. Twoja mama pracuje jako nauczycielka. Czy twój tata pracuje jako nauczyciel? Nie, twój tata nie pracuje jako nauczyciel. Twoja mama pracuje jako nauczycielka. Teraz jesteś studentem. Kim jesteś? Jesteś studentem. Czy jesteś kurierem?
Nie, nie jesteś kurierem. Jesteś studentem. Jeszcze się uczysz. Czy pracujesz jako lekarz? Nie, nie pracujesz jako lekarz. Jeszcze się uczysz. Jesteś studentem. Chcesz zostać lekarzem. Czy chcesz zostać lekarzem? Tak, chcesz zostać lekarzem, ale teraz jeszcze się uczysz, więc teraz jesteś studentem. Czy chcesz zostać kurierem? Nie, nie chcesz zostać kurierem. Chcesz zostać lekarzem. Janek pracuje jako sędzia. Kim jest Janek? Janek jest sędzią. Janek pracuje jako sędzia. Kto jest sędzią? Janek. Janek jest sędzią. On pracuje jako sędzia. Czy Janek jest kelnerem? Nie. Janek nie jest kelnerem. Janek jest sędzią. Czy Janek pracuje jako kelner? Nie. Janek nie pracuje jako kelner. Janek nie jest kelnerem. On pracuje jako sędzia. Ja chcę zostać lekarką, ale teraz jestem pielęgniarką. Kim chcę zostać? Chcę zostać lekarką. Czy teraz pracuję jako lekarka? Nie. Teraz pracuję jako pielęgniarka. Chcę dopiero zostać lekarką. Czy teraz pracuję jako malarz? Nie. Teraz nie pracuję jako malarz. Teraz jestem pielęgniarką. Czy chcę zostać pielęgniarką?
Nie. Nie chcę zostać pielęgniarką. Już jestem pielęgniarką. Chcę zostać lekarzem. Kto chce zostać lekarzem? Ja. Ja chcę zostać lekarką. Kto pracuje jako pielęgniarka? Ja. Ja pracuję jako pielęgniarka. Teraz jestem pielęgniarką. Twoja siostra jest sekretarką. Kim jest twoja siostra? Sekretarką. Twoja siostra jest sekretarką. Czy twoja siostra jest nauczycielką? Nie. Twoja siostra nie jest nauczycielką. Twoja siostra jest sekretarką. Czy twoja siostra pracuje jako sekretarka? Tak. Twoja siostra pracuje jako sekretarka. Twoja siostra jest sekretarką. Kto pracuje jako sekretarka? Twoja siostra. Twoja siostra pracuje jako sekretarka. Ona jest sekretarką.